Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu, kolejny odcinek, dzisiaj odcinek halloweenowy. Będziemy robić dynię. Moja siostra też będzie robić jedną. I będziemy zaraz robić, więc widzimy się za chwilę.
No, dzięki.
Dobra, więc tak nam powychodziły dynie, nie za dobrze. Pierwszy raz w ogóle to robiliśmy. Możecie oceniać. Jeden to jest mojej siostry. Chyba najładniejsza.
Papryka. Tak wygląda jak papryka, to dynia.
Ta. Dwa jest Rafała. Taka, no, śmieszna. Trzy są moje. To jest numer 3. To jest chyba najładniejsza z tych, co zrobiłem, bo później jest tako. O kurde. <laughs> Ona jakoś zdziwiona jest. Jeszcze trzecio. Bez kapelusza, bo za... Poczekajcie, może znajdę. O! Taki mały, a taka duży <laughs> otwór, więc pompi bye bye. I tu taka minka. Oceniajcie w komentarzach, która najlepsza. Może jeszcze...
I wieczorem ze świeczkami, nie?
I może jeszcze uda się wieczorem dograć ze świeczkami, więc zobaczymy. A my wam dziękujemy za oglądanie tego filmu. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!